Bitwa pod Kircholmem, gdy husaria złamała potęgę Szwecji. Początek XVII wieku. Europa Północna pogrążona jest w wojnie. Rzeczpospolita Obojga Narodów i Szwecja walczą o dominację nad Inflantami, kluczowym obszarem handlowym nad Bałtykiem. We wrześniu roku 1605 szwedzki król Karol IX decyduje się na zdecydowany ruch. Z potężną armią rusza na Rygę. Po drodze rozbija obóz pod niewielką miejscowością Kircholm, położoną niedaleko dzisiejszego Salaspils. Naprzeciwko niego staje armia Rzeczypospolitej dowodzona przez hetmana Jana Karola Chodkiewicza, jednego z najwybitniejszych dowódców w historii Polski. Różnica sił jest ogromna. Szwedzi dysponują armią liczącą ponad 11 tysięcy żołnierzy. W jej skład wchodzi nowoczesna piechota uzbrojona w muszkiety, artyleria oraz kawaleria. Wojska Rzeczypospolitej to zaledwie nieco ponad 3,5 tysiąca ludzi. Trzon armii stanowi jazda, w tym elitarne chorągwie husarskie wspierane przez nieliczną piechotę i skromną artylerię. Na papierze wynik bitwy wydaje się przesądzony. Szwedzi mają ponad trzykrotną przewagę liczebną. Hetman Chodkiewicz nie zamierza jednak walczyć według cudzych zasad. Hetman dokładnie analizuje teren. Łagodne wzgórza, doliny oraz ustawienie wojsk przeciwnika. Zamiast frontalnego starcia wybiera podstęp. Polskie oddziały zostają rozmieszczone tak, aby sprawiały wrażenie zmęczonych i nielicznych. Część jazdy zostaje cofnięta, jakby przygotowywała się do odwrotu. Najgroźniejsza broń Rzeczypospolitej, husaria, pozostaje w ukryciu. Szwedzi obserwują sytuację i uznają, że przeciwnik słabnie.
Król Karol IX wydaje rozkaz natarcia. Szwedzka piechota rusza w dół wzgórza, tracąc dogodną pozycję. Szyki stopniowo się rozciągają. I wtedy zza wzniesień wyłania się husaria. Setki jeźdźców w stalowych zbrojach, uzbrojonych w długie kopie, osiągające nawet 5 do 6 metrów długości, ruszają do ataku. Najpierw powoli, potem coraz szybciej, wreszcie pełnym galopem. Ziemia drży pod kopytami koni. Pierwsza szarża rozbija szwedzką piechotę. Muszkieterzy nie zdążają oddać skutecznej salwy, kopie łamią się, ale impet uderzenia nie słabnie. Nadciąga druga fala, chwilę później trzecia. Szwedzkie szyki pękają. To, co miało być kontrolowanym atakiem, zamienia się w panikę. Piechota rzuca broń, kawaleria nie jest w stanie powstrzymać uderzenia. Artyleria zostaje porzucona lub stratowana. W ciągu niecałej godziny bitwa dobiega końca. Bitwa. Król Szwecji ratuje się ucieczką. Straty szwedzkie są ogromne. Od 6 do 9 tysięcy zabitych i rannych. Po stronie Rzeczypospolitej ginie zaledwie około 100 do 300 żołnierzy. Jedno z najbardziej miażdżących zwycięstw w dziejach europejskich bitew. Bitwa pod Kircholmem pokazuje, że husaria nie była zwykłą legendą ani reliktem dawnych czasów. Była perfekcyjnie wyszkoloną, zabójczo skuteczną formacją, zdolną przełamać każdą armię! To zwycięstwo na zawsze zapisało się w historii jako dowód, że geniusz dowódcy, dyscyplina i odwaga potrafią zmienić losy wojny!